Witamy na konferencji prasowej przed meczem 14. kolejki PKO BP Ekstraklasy. W sobotę o godzinie 20 Korona Kielce zmierzy się w Częstochowie z Rakowem. Jest ze mną trener Leszek Ojrzyński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
A także przedstawiciele mediów. Dzień dobry, zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Zwykliśmy się zastanawiać, czy dany przeciwnik jest dobry na przełamanie, ale w kontekście starcia z liderem chyba trudno zadawać takie pytanie, bo to jest najgorszy rywal na przełamanie, ale w piłce jest wszystko możliwe, więc jakie jest nastawienie w drużynie, która nie wygrała od 7 spotkań przed wyjazdem na tereny drużyny rozpędzonej, która prowadzi w PKO Ekstraklasie?
Każdy przeciwnik jest dobry na przełamanie, a jeszcze bardziej smakuje przełamanie z tak klasową drużyną, jaką jest Raków. I w piłce nożnej nikomu szans nie można zabierać, dlatego musimy wierzyć i musimy pewnie w większości meczu cierpieć gdzieś tam, bo to jest drużyna zgrana, stworzona pod wizję trenera. Przecież wiemy, że możliwości ich są ogromne jak na polską ligę i pewne tam sobie klocki, że tak powiem, dokładają, co okienko transferowe wymieniają i ta jakość jest coraz, coraz wyższa co pół sezonu i idą dobrą drogą, żeby w końcu gdzieś tam w Europie zaistnieć i znaleźć się w grupie, bo taki jest cel, teraz byli blisko, a w lidze przewodzą, bo już w Europie nie grają, tylko mamy Lecha i tak to wygląda. Ja takie mecze uwielbiam, bo to jest też gdzieś obraz naszej drużyny, przede wszystkim i charakteru, i umiejętności, mentalnego podejścia i ostatnio w podobnej sytuacji w Mielcu chyba byłem, pojechaliśmy na Legię, która zdobyła mistrzostwo, bo teraz ta Legia przez te sezony gdzieś tam ostatni czy ten obecny no jeszcze jest w czubie, ale gdzieś się zagubiła, wtedy zdobyła mistrzostwo i 3-2 wygraliśmy i na boisku też, gdzie z Legią mało kto wygrywał i praktycznie Legia szła po mistrzostwo, tak jak teraz Raków, ale teraz jestem w Koronie, teraz 2 lata minęły i stajemy przed taką szansą. Ja wierzę, że pokażemy się z dobrej strony. Oczywiście, tak jak wspomniałem, tutaj będzie dużo też cierpienia, musimy być zdyscyplinowani przede wszystkim i ambitni. Nie możemy gdzieś tam odpuszczać w niektórych sektorach boiska, bo wiemy, że to może się skończyć gdzieś tragicznie, bo nie dość, że mają bardzo dobrych piłkarzy, bardzo dobrze wybieganych, ale też piłkarzy, którzy jak mają troszeczkę swobody i miejsca, potrafią kropnąć z 30-40 metrów i tak to było teraz właśnie, gdzie z dystansu w Pucharze Polski przeszli do następnej rundy. Tak było też z Miedzią, gdzie po rzucie wolnym też bramka im dała zwycięstwo. I tyle. My musimy Pozbierać się jako Korona, bo liczyliśmy na przełamanie w pucharze, to nie nastąpiło i większość zawodników tam wyszła na boisko, którzy nas nie reprezentowali w meczu ligowym i nie daliśmy rady, ale to już jest historia, puchar już mamy z głowy, jest liga i o tą ligę trzeba walczyć i teraz terminarz nam daje taką możliwość jechać do lidera i ja się z tego cieszę, że takie jest nastawienie nasze, bo musi być pozytywne, bo jak nie, no to nie nadajesz się do sportu, no i po co wychodzisz na boisko? Tu trzeba walczyć o swoje, trzeba szukać niespodzianki, bo w takich kategoriach trzeba będzie rozpatrywać naszą zdobycz punktową i to jest piękne, że taką szansę masz i trzeba o nią zawalczyć.
Głowy są najważniejsze, bo wydawało się, że Górnik jest rywalem idealnym na przełamanie, a tutaj zawodnicy tego na boisku w Łęcznej nie pokazali i ta presja jeszcze się spotęgowała po tym pucharowym starciu, a teraz jest wyjazd do lidera. Trener się skupia mocno teraz na odbudowaniu tego mentalu zespołu, bo jeśli chodzi o taktykę, to możemy już tak w ciemno powiedzieć, jak Korona zagra przeciwko Rakowowi, ale jak z głowami zawodników, bo widać, że ta presja na nich ciąży, te niektóre zagrania, brak decyzyjności, to pewnie z tego wynika.
Nad tym pracujemy, bo dużo można usłyszeć, że na treningach prezentujemy się o wiele, wiele lepiej i swobodniej pewne rzeczy robimy i wygląda to w niektórych momentach automatycznie, a w meczach pod presją jest troszeczkę gorzej i na tym pracujemy. Ten mecz z Górnikiem, tak jak wspomniałem, to już jest historia. Odpadliśmy, teraz mamy ligę i na tej lidze trzeba się skupić i fajnie by było grać i w pucharze, i w lidze, no ale na to by widocznie jesteśmy za słabi i teraz głowy to podstawa, bo można przegrać przed spotkaniem i tym bardziej z takim przeciwnikiem, jak poczuje krew, no to może cię zmiażdżyć, tu trzeba stanąć na wysokości zadania, ci co wyjdą od pierwszej minuty, ci co wejdą, no muszą to pokazać, bo tego od nas wymaga sytuacja i przede wszystkim to, co robimy, bo robimy to też nie tylko dla siebie, ale też dla ludzi i tu reprezentujemy szersze grono i taki nasz obowiązek, że trzeba pokazać się, wypiąć klatę i walczyć, a w niektórych momentach pokazać spryt, pokazać swoje umiejętności, bo takie też mamy. To nie jest tak, że jesteśmy sierotami jakimiś, tylko no, jesteśmy w takim etapie, w którym jesteśmy i nie raz w takiej trudnej sytuacji coś dobrego się narodziło i tyle w temacie. No, to nie jest taka tragiczna sytuacja, że mamy 8 punktów straty i trzeba będzie gonić, ale no, trzeba się zebrać i te punkty łapać, bo bo ostatnio te punkty nam uciekły ze Stalą Mielec. Wcześniej też tylko zapunktowaliśmy raz z tych dwóch wcześniejszych wyjazdów. Teraz wydaje się teoretycznie najtrudniejszy mecz, ale takie mecze są czasami najlepsze i ja w to wierzę, że tak będzie.
Korona w tym meczu może i to pewnie zadziała na plus, a Raków musi. To wiemy, jak wyglądają takie spotkania, a ja się zapytam, jak jest z presją trenera, bo wiemy, że jest 7 meczów, być może trener nie widzi tego, co się dzieje w internecie, ale ta krytyka już bardzo, bardzo duża. Kibice oczekują zmian, zaangażowania, co wydaje się być normalne, a w Łęcznej można było odnieść wrażenie, że było tego trochę za mało. Jak trener się czuje właśnie z tą sytuacją, bo to też nie jest pewnie łatwe.
Oczekują zaangażowania ode mnie?
Zaangażowanie od piłkarzy bardziej, bo takie komentarze się pojawiły, że właśnie w Łęcznej tego aż tak bardzo nie było po wszystkich widać.
A. No momentami nie było, tak jakbyśmy tam gdzieś spojrzeli, to mogliśmy gdzieś tam doskoczyć, szybciej zadziałać, ale tak jak wspomniałem, to już jest historia. Ja w tej pracy jestem nie od dzisiaj i przecież tu doświadczyłem tego, że po trzeciej kolejce mnie zwolniono, co jest chorym zjawiskiem, a teraz jesteśmy po 13 kolejkach, jesteśmy w strefie spadkowej i zawsze trzeba się gdzieś tam spodziewać, ale tym sobie głowy nie można zaprzątać, bo tak to człowiek by zwariował, bo zawsze w dobie internetu tych domysłów może być bardzo dużo, a z krytyką trzeba się zmierzyć, stawać naprzeciwko niej, ale robić też swoje i przede wszystkim wierzyć w to, co się robi, a ja w to wierzę.
13.
Ja na pewno w tej trudnej sytuacji nie podniosę rąk do góry i się nie poddam, tylko wręcz przeciwnie. Będę chciał z tego coś dobrego wykuć, bo jesteśmy po 13, zostało 21 kolejek, to jeszcze można w pucharach zagrać, jak się będzie wygrywać. Tak jest teoretycznie, no jak jest teoretycznie, no to ciśnij i rób swoje i tak to wygląda, a seria jest fatalna i z tym się trzeba pogodzić i to przyjmuję na klatę, bo jestem za to odpowiedzialny i tyle, ale pracuję dalej i na meczu z Rakowem przede wszystkim się skupiam, a nie na tym, co tam będzie, bo to nie ode mnie wszystkie rzeczy zależą, na pewne rzeczy masz większy czy mniejszy wpływ i tyle, a kibic zawsze chce, żeby twoja drużyna wygrywała. Jak pod twoją wodzą to nie idzie, no to automatycznie nakręca się spirala i się mówi, że najlepiej wymienić trenera, bo tak to działa przecież nie tylko w piłce, ale też i w innych dyscyplinach, a w piłce tym bardziej.
Raków ma słabe punkty?
Każda drużyna ma słabe punkty i tutaj zawsze trzeba wierzyć, że się właśnie z taką drużyną wygra, ale przy założeniu, że ty będziesz zdyscyplinowany, że będziesz harował, bo to są podstawy, bo Raków nie dość, że ma bardzo dobrych piłkarzy, to oni Przeważnie biegają więcej od przeciwnika, chociaż częściej też są przy piłce, bo są takie mecze, ale oni harują, ta intensywność jest widoczna gołym okiem i tu temu trzeba też sprostać, a plan na ten mecz będziemy mieli i musimy gdzieś tam się wykazać sprytem, bo no, co prawda no, u siebie oni najlepiej punktują na obecną chwilę, na wyjazdach dwie porażki mają, ale to nie jest powiedziane, że tak będzie i tym razem.
Co z Kryło Petrowem, bo miał problem z Achillesem, co z Piotrkiem Malarczykiem i czy wróci Bartek Śpiączka?
Ja mam nadzieję, że tych trzech zawodników zobaczymy w Częstochowie, ale nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi, i taką nadzieję będę miał. Jutro tak na dobrą sprawę wsiadamy do autokaru, jutro będziemy wiedzieć, czy tych zawodników będziemy mieli do dyspozycji. Dzisiaj jesteśmy drugą dobę po meczu pucharowym, to też ci, co w większym wymiarze grali, też nie są brani pod uwagę, jeśli chodzi o trening i tak dalej. Przede wszystkim no jutro będziemy pewne rzeczy układać pod Raków. Dziś będziemy gdzieś indywidualnie jeszcze rozmawiać i próbować no, gdzieś te morale też podnieść, bo tak jak powiedziałem, jest 21 kolejek do końca i nie płakać, nie marudzić, tylko po męsku wstać i robić swoje, a to jest piłka nożna i tutaj jak będziesz zdyscyplinowany, będziesz drużyną, a no nie oszukujmy się, w Łęcznej były momenty, że gdzieś tam byliśmy tak troszeczkę rozrzuceni i to nam nie wyszło, ale w takich momentach trzeba właśnie zebrać się do kupy i harować na boisku i na szczęście zapracować, bo będziemy mieli w tym meczu, mam nadzieję, 2-3 sytuacje, no i dobrze by było je zamienić na bramki, bo z takim przeciwnikiem, jak tego nie zrobisz, zapomnij o tym, że wygrasz, bo zazwyczaj to się tak układa, że potem ty dostajesz bramkę, bo tych swoich szans nie wykorzystałeś.
To jest taki mecz, gdzie u trenera może wyjść taki psycholog trochę, zajrzy trener głęboko w oczy i się przekona, który zawodnik czuje strach, bo też się pojawiają takie komentarze ze strony zawodników, że oni się nie mogą bać, obawiać, no i to jest takie niepokojące trochę, że zawodnik ekstraklasowego klubu właśnie mówi o takiej presji związanej ze strachem, która go paraliżuje, a do tego momentu doszliśmy już po tej serii 7 meczów bez zwycięstwa.
Czy po tej serii odpalcie sobie mój komentarz po meczu z Cracovią, druga kolejka. No to sobie odpalcie. Co ja powiedziałem? Z takim zaangażowaniem, z takim podejściem jesteśmy pierwsi do spadku. Ta drużyna ma harować, ta drużyna ma mieć charakter, bo to jest baza.
Bo my jesteśmy w Ekstraklasie, nie w pierwszej lidze. W pierwszej lidze były też problemy, a no widzieliśmy skład praktycznie pierwszoligowy zaczął w Łęcznej, gdzie 3 miesiące temu no my byliśmy w pierwszej lidze. Potem Saszka chyba wszedł, który do nas doszedł, a tak to no wszyscy ludzie byli w pierwszej lidze i na początku mówiłem, że się uczymy tej ligi, no ale pewien czas już jest i trzeba szybko się uczyć i dojrzewać do pewnych rzeczy. I ja pracuję nad tym z drużyną, żeby właśnie pokazać to męstwo, odwagę i charakter na boisku. Bo tak jak mówimy, no jak się będziesz bał, to nie dorosłeś do tego poziomu rozgrywkowego i tego nie lubię u zawodników i tak jak mówię, no są momenty lepsze, gorsze, ale trzeba z nimi sobie dawać radę i zawsze wierzyć, iść do przodu i tacy zawodnicy powinni być tym bardziej w Koronie, gdzie tu pewne DNA jest i nad tym pracujemy, żeby właśnie czy niektórych obudzić, czy wskrzesić do żywych, bo wiemy, że też jakieś problemy były, tak jak z Piotrkiem Malarczykiem, czy z Sierpinką, którzy no długo, długo gdzieś ten rozbrat z piłką mieli, mają bagaż doświadczeń, mogliby nam pomóc, no ale też nie od razu będą grać tak, jak to było przed kontuzją i na wszystko gdzieś tam przychodzi czas. I tyle, oby ci wspomniani zawodnicy przez ciebie byli do naszej dyspozycji, to wtedy gdzieś też będziemy silniejsi, bo to nie tylko umiejętności, ale też i mental, bo ci wymienieni zawodnicy to właśnie są tacy, którzy dają gdzieś charakter, potrafią swoją postawą też podnieść czy morale, czy pociągnąć innych, a jak takich zawodników nie masz, no to też masz gdzieś tam troszeczkę trudniej, no ale tak jak wspomniałem, jeden mądry człowiek powiedział, trudności to błogosławieństwo w przebraniu. Albo podchodzisz do tego i albo jesteś, a ja tu zawsze do męskości zmierzam, mężczyzną, bo to też jest męska gra, chociaż kobiety też grają, nie? No ale w takich sytuacjach trzeba pokazać, że jesteś facetem, że bronisz siebie, bronisz klubu i grasz, bo to jest najgorsze, jak ktoś nam zarzuca, że właśnie nie jesteśmy zaangażowani, bo to jest podstawa, to jest baza i najlepsze drużyny na tym też bazują, chociaż są najlepsze, a my jak nie jesteśmy najlepsi, bo wiemy, jaka sytuacja jest w tabeli, no to to jest podstawą i nad tym musimy gdzieś pracować, żeby właśnie się nie bać, żeby pokazać charakter, kiedy gramy wysokim pressingiem, kiedy niskim, no to tu i tu trzeba harować i to musi być widoczne, a tu jeszcze momentami mamy pewne problemy i próbujemy je wyeliminować.
Mam jeszcze jedno pytanie o Puchar Polski, bo to chyba była idealna okazja, aby w boju sprawdzić tych młodych, którzy wyróżniają się w drugiej drużynie. Nie oczekujemy też, że na Raków któryś z nich wyjdzie, ale dlaczego trener nie sięgnął po kolejnych zawodników oprócz Jaśka?
Mieliśmy plan przejść dalej. Trzecia liga to jest trzecia liga. Fajnie, że się ci chłopcy rozwijają i grają, ale to jest przepaść i chociaż jak ktoś się wyróżnia, ja do Korony to z trzeciej ligi Kwietnia ściągnąłem, z trzeciej ligi Jamroza ściągnąłem i Kiercza ściągnąłem. I oni debiutowali w Ekstraklasie właśnie w Koronie i tym chłopcom nikt szansy nie odbiera. Miłosz Trzeboński był z nami i tą szansę by dostał, no ale niestety dwóch stoperów musieliśmy zmienić w trakcie meczu i pewne rzeczy gdzieś tam plan planem, ale pokrzyżowały nam te kontuzje i zmiany. A pozostali, no też mamy swój plan w stosunku do właśnie Piotrka, który zagrał pierwszy mecz poważny po kontuzji, też zawodnicy właśnie, którzy nie grali w meczu ligowym, też musieli być gdzieś i minuty rozegrać, bo chcieliśmy ten mecz wygrać, ale też mieliśmy plan, żeby no, te minuty były rozegrane, bo jeszcze liga się nie kończy, tylko jeszcze mamy najważniejsze mecze przed sobą, a taki poligon dla młodych też by się przydał, ale no, musisz na coś się zdecydować i zdecydowaliśmy się na taki ruch. Jeszcze pod znakiem zapytania była pozycja jednego ze stoperów, dlatego też był Radek z nami, Seweryś i tutaj miał szansę, no ale wyszło tak, że zdrowie dopisało. Mówię tu o Kiryle, który miał problem, no ale i tak nie dokończył tego spotkania. Już w pierwszej połowie zszedł i ci zawodnicy cały czas są monitorowani w trzeciej lidze, tak jak wspomniałem, no spisują się bardzo dobrze i fajnie tam to wygląda. Motorycznie też są na wysokim poziomie i niedługo będzie czas taki na sprawdzanie, na wkomponowanie, bo już niedługo ta przerwa, chociaż no jeszcze trochę jest. Dzisiaj mamy który?
Dzisiaj mamy 20.
No to 3.
20.
Jeszcze mamy trochę czasu, ale niech się rozwijają, niech zdrowie im dopisuje i tyle. No, ja też liczyłem na Kiełba, jeśli mówimy, bo już jak byłem w pierwszej lidze, to miałem go zabrać na Tychy, był taki plan, ale po konsultacji gdzieś tam zmieniliśmy zdanie, no i do tej pory jeszcze nie wrócił i cały czas ci zawodnicy gdzieś albo z nami trenują, bo też takie są mikrocykle. W poprzednim tygodniu też mieliśmy właśnie trzech zawodników, Więckowski i Miłosz już z nami na stałe gdzieś tam trenują i jak będą najlepsi, to pewno będą grać, ale na razie widocznie nie są na takiej pozycji, żeby w pucharze też ich sprawdzić, bo na inny wariant postawiliśmy i tyle. No okazało się, że zły wariant, bo przegrałeś, no i taka jest prawda.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Gościem drugiej części konferencji jest Marcin Szpakowski. Dzień dobry, Marcin.
Dzień dobry.
Zachęcam do zadawania pytań.
Cześć Marcin, trudny wyjazd przed wami, chyba najtrudniejszy w tym momencie, a wy do przełamania macie serię 7 meczów bez zwycięstwa. Jakie nastroje w szatni przed tą Częstochową?
Tak, na pewno wiemy, z kim będziemy się mierzyć. Raków ostatnio jest w bardzo dobrej formie. Są liderem Ekstraklasy, wicemistrzem z zeszłego sezonu, ale po ostatnim meczu widzę taką sportową złość w chłopakach i widzę, i mam nadzieję, że przyjdzie to przełamanie właśnie jak najszybciej.
Nie ma co się oszukiwać, bo o ile mecze w Lubinie ze Stalą, tam mieliście swoje szanse, no to w Łęcznej zabrakło konkretów i zabrakło argumentów, żeby przejść dalej na tle pierwszoligowca. To nie działa pozytywnie. Dlaczego doszło do takiej sytuacji? Odpowiedzieliście sobie już na to pytanie w szatni?
Mieliśmy analizę już tego meczu i zdajemy sobie z tego sprawę, że były gorsze i lepsze momenty w tym meczu i bodajże mieliśmy jeden czy dwa strzały celne w tym meczu i wiemy, że musimy sobie więcej tych klarownych sytuacji stwarzać, żeby móc z nich strzelać bramki i o to się też postaramy w tym najbliższym meczu.
Cierpienie jest chyba wkalkulowane, kiedy jedzie się grać z Rakowem. Tam jest jedna metoda, żeby zapunktować, czyli być zdyscyplinowanym, wybieganym i do tego przeciwstawić się naprawdę dobrze zorganizowanej maszynie Marka Papszuna, bo to ten zespół gra od kilku miesięcy i pytanie, czy wy jesteście w stanie to zrobić, bo te ostatnie mecze nie napawają optymizmem, jeśli chodzi o taką grę, czy to w ataku pozycyjnym, czy przy utrzymywaniu się przy piłce. Obrona też dziurawa. To teraz chyba taki mecz, żeby powiedzieć, sprawdzam, jak wygląda mentalność i umiejętności.
No dokładnie, Raków gra na bardzo dużej intensywności, jest jedną z najwięcej biegających drużyn w Ekstraklasie i my zrobimy wszystko, żeby wywieźć punkty z Częstochowy. Jeżeli będzie trzeba cierpieć, no to będziemy cierpieć, będziemy dużo biegać i no mam nadzieję, że nam się uda wywieźć punkty stamtąd.
A jak się czujecie właśnie pod względem fizycznym na tym etapie sezonu?
Ja czy jako cała drużyna?
Ty jako cała drużyna.
Ja ostatnio wypadłem na dwa mecze, także wracam do tego rytmu meczowego, a z tego, co oglądałem na przykład dwa ostatnie mecze drużyny, no to myślę, że na przykład ze Stalą Mielec dobrze wyglądaliśmy, bo w drugiej połowie myślę, że ich zamknęliśmy na ich połowie, także nie wyglądało to źle.
Ten mecz z Rakowem to też chyba dobry mobilizator. Cała Polska będzie patrzyła, bo to 20:30, sobota. Dawno nie graliście o takiej porze, więc przełamanie, <clears throat> urwanie punktów nawet faworytowi może smakować wybornie.
No tak, tak jak pan powiedział, takie mecze są najlepsze, bo wiadomo, my nie mamy nic do stracenia. Raków jest bardzo dobrą drużyną, no i jedziemy tam po prostu, tak jak pan powiedział, dobra atmosfera będzie, fajna godzina do gry i mam nadzieję, że to nam też przyniesie szczęście.
Jak odnosicie się do tej krytyki, która spada na drużynę, klub, zawodników, trenerów ze wszystkich stron? Odcinacie się? W ogóle o tym nie rozmawiacie?
Wiadomo, że zawsze coś trafi do nas, ale my staramy się od tego odcinać. Mieliśmy tam swoje rozmowy w naszym gronie i mam nadzieję, że nam to pomoże. Musimy wyjść po prostu jako drużyna, podpowiadać sobie, tak jak to było na początku sezonu i jestem pewny, że to przełamanie przyjdzie jak najszybciej.
Ja dziękuję.
Maciek również? W takim razie tutaj skoryguję pana redaktora. Sobota, godzina 20, Raków Częstochowa, Korona Kielce. Zapraszamy do oglądania i do wspierania naszej drużyny. Dziękujemy.
Dziękuję.